Powiem wam, no zajebiście jest, tak sobie siedzę, a mój obiad wygląda tak. Ja nie wiem, co ja tu mam jeść, ale kazała mi jeść. Nic nie ma na talerzu, nic nie ma na obiad, ale mam jeść, co nie? Zajebiście. Ale wiecie dobrze i znacie też mamuśkę, że lepiej się nie odzywać, bo będzie dym. Ale jestem tak głodny, Jezus. Jestem tak głodny, nie wytrzymam zaraz.
Dlaczego nie jesz?
Mamo, bo wiesz co?
Tyle się nagotowałem tego obiadku. A w ogóle to jest nowy przepis, wyczytałem go na internecie.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale...
Wiesz, ile mi zajęło robienie tego obiadu? To jest naprawdę masa roboty, kupa roboty. Nasz, nasz stary zachwalał. Nasz stary powiedział, że jest rewelacyjny. Więc no, popusiaj tam szybciutko. Nawet Edytka pisała do mnie, żebym dała jej ten nowy przepis właśnie na ten obiadek. Myślałam w ogóle, żeby założyć restaurację właśnie z takimi daniami. Co ty na to? I wiesz, nawet myślałam już nad nazwą dla tej restauracji. Ta restauracja nazywałaby się Bar u Mamuśki. Nie zjesz, masz pierdol. <laughs> Takie tam... Myję k***a szklankę dziesiąty raz. Nikt nie pomyje! Może ty byś w końcu pomył, co?
Mamo, ale tu nic nie ma.
Że co? Nic tu nie ma? Nagotowałam się cały dzień! Cały dzień przed garami! A ty mi mówisz, że tu nic nie ma? O nie!
Ale spokojnie, nie denerwuj się. Mamo!
Nic tu nie ma! Niedobre, tak?
Mamo, zjadłaś tabletki rano?
Nie ma żadnych tabletek! Koniec z tabletkami! Stać przed garami całe dnie.
Przestań się drzeć.
I taki gnój powie ci, że nie ma nic na obiad!
Ja p***dolę.
A to co to jest?
Mamo, ale musisz zjeść te tabletki na uspokojenie, bo widzisz, co się dzieje. Co ty tam robisz? Mamo, co ty tam szukasz?
Wybieraj!
Co mam wybierać?
Powiedziałam wybieraj!
No dobra, wałek.
Wałek, tak?
Mamo, proszę cię, zjedz te tabletki.
Jeżeli w tej chwili nie zjesz tego obiadku, to przejadę ci tym wałkiem! Czaisz? Radzę ci uszanować moją pracę! I powiedz tamtym twoim ziomkom, że jeżeli nie zostawią subika z dzwoneczkiem pod tym kanałem, to też ich przyjadę tym wałkiem, rozumiesz? A teraz wpier... Ała, kurwa! No, w tej chwili wpier... ten obiad!
Ale co mam jeść, jak tu nic nie ma?
Na co się patrzysz? Jedz!
Mamo, ogarnij się, tu nic na tym talerzu nie ma.
Najnowszy przepis! Czytałam opinię, że każdemu smakowało, tylko zawsze znajdzie się taki jeden leszcz, taki k***a ty, krytyk jebany, który powie, że obiad jest niedobry!
Dlaczego to właśnie jest w tym domu? Nie rozumiem tego!
Mamo, proszę, uspokój się.
Ale bym sobie coś z***ał w nos.
Czy możesz nie odpalać? Ogarnij się, proszę. Idź zjedz te tabletki.
Bo wszystko rozumiem! Faktycznie robię jakiś obiad, który wiem, że tobie nie smakuje! Ale robię obiad pod ciebie, rozumiesz? Znalazłem na internecie, napisane było! Obiad będzie się podobał każdemu! Będzie smakował każdemu k***owi takiemu jak ty!
Zjedz te tabletki, proszę.
Ale wiesz co?
Mamo, proszę, przestań.
Nie zjem żadnych tabletek, rozumiesz? Nie chcesz sam zjeść tego obiadu? Zawołam starego!
Stary się pewnie chowa za kanapą.
Więc sama cię nakarmię!
Jak, jak, jak ty mnie nakarmisz?
Jesz to albo sama cię nakarmię!
Jak ty mnie nakarmisz? Mamo, przestań, mamo!
Nie zjesz sam? Dobra!
Dobra, dobra, puść, puść mnie!
Masz i żryj to!
Mamo, aaa!
Wpier...